Z rządu każdego ministra, który mu zaproponuje podniesienie podatków, a potem
A pamięta pan, co się potem wydarzyło w świecie?
No potem był kryzys finansowy, różne rzeczy się zdarzają.
Krach finansowy? Znaczy, bo to jest właśnie, bo o to mi chodzi. To znaczy, ja wiem, że pan jest zwolennikiem odpowiedzi tak lub nie i udzieliłem odpowiedzi, że jestem wrogiem podatków.
Mhm. Tak.
Natomiast sytuacja była, przyzna pan, wyjątkowa. No, cały świat się zatrząsł w posadach. W związku z tym trzeba było ratować wtedy finanse publiczne, więc trudno mówić, porównywać tę sytuację do sytuacji normalnej.
Mhm. I twierdzi pan, że z tego powodu wprowadzono opłatę od gier hazardowych, ponieważ świat się walił, tak? A nie dlatego, że Rychu Zbychu i Miro spotkali się i rozmawiali o hazardzie.
Nie, ale ja mówię, ale znowu pan totalne pytanie zadaje. Czy w takiej sytuacji można podwyższać jakiekolwiek podatki, kiedy świat się chwieje w posadach?
No Polska akurat przeszła suchą stopą przez ten kryzys finansowy.
No dzięki temu, ale dzięki, nie, dzięki temu, że był ten rząd.
Dzięki temu, że podatki podnieśliśmy.
Dziękuję, że pan to przyznaje.
Ale czy dzięki temu, że podniesiono podatki?
Nie, dzięki temu, że był dobrze zarządzany kryzys.
Dobrze.
I dzięki przede wszystkim Polkom i Polakom. Ich przedsiębiorczości.
A co pan myśli o tym, że za czasów, kiedy pan był prezydentem Warszawy, podatek od nieruchomości wzrósł o 50%?
Tak, wzrósł, ponieważ no, podnieśliśmy jeden podatek.
No wiem, ale co pan o tym myśli? A dlaczego?
Dlatego, że ten podatek był nieuaktualizowany od wielu, wielu lat. Bo wie pan, bo teraz zależy, o czym pan mówi, tak? No bo jeżeli pan mówi o tym, że stawki są podwyższane, na przykład za lokale komunalne, w momencie, kiedy mamy inflację, no czy uzna pan to za podatek, czy pan tego nie uzna za podatek?
Mhm.
No bo to o tym rozmawiamy, prawda?
Nie no, to na pewno nie jest podatkiem. W przeciwieństwie do podatku od nieruchomości, który pan podniósł o 50%.
Dobrze, cieszę się. Cieszę się. Tak, bo był na takim poziomie, na jakim był. Jednym z najniższych w całej Polsce.
Dobrze. Czyli generalnie zgadzamy się, nie będzie pan podnosił podatków.
Nie.
Bardzo mnie to cieszy. Mam wrażenie, że to jest mój największy sukces w historii. Wcześniej nic, do niczego mi się nie udało, a teraz przekonałem dwóch kandydatów na prezydenta, z których któryś wygra i obaj zgodzili się, że nie będzie żadnych podwyżek podatków.
Widzi pan? Są takie programy, warto rozmawiać. Ale ja to mówiłem w kampanii 2020 roku.
Ale jestem bardzo szczęśliwym człowiekiem. Jeżeli któryś z was to dowiezie do końca, to ja niczego więcej prawie od życia już nie potrzebuję.
No to bardzo dobrze.
Będę mógł umrzeć spełniony. Dobra, to przejdźmy do drugiego punktu. Nie podpiszę żadnej ustawy ograniczającej obrót gotówkowy i będę stał na straży polskiego złotego.
Będę stał na straży polskiego złotego i nie widzę powodów, żeby w tej chwili ograniczać obrót gotówki. Polacy lubią gotówkę i dobrze, żebyśmy mogli z niej korzystać.
Też tak uważam.
Ja sam bardzo często płacę gotówką, natomiast z drugiej strony musi pan pamiętać, że Blik jest polskim wynalazkiem i na przykład moje dzieciaki używają właściwie tylko Blika.
Ja się bardzo cieszę z Blika. I bardzo dobrze, ja też używam Blika, używam różnych przelewów, bankowości internetowej, kryptowalut, natomiast chciałbym mieć prawo do posiadania gotówki, do płacenia gotówką, bo czego ja się boję?
Okej.
Boję się, że dalsze ograniczanie gotówki sprawi, że będziemy inwigilowani. Będzie nam bank centralny, państwo mówiło, co my mamy robić ze swoimi pieniędzmi. To jest dobry przykład tego, co się wydarzyło w Kanadzie 3 lata temu. Był strajk kierowców.